Witajcie kochani. W drugim odcinku naszego dwutygodnika bibliotecznego Co czytasz? Będzie trochę strasznie, trochę śmiesznie. Zaczniemy od kryminału, potem będziemy mieć komedię romantyczną, a następnie młodzieżową dystopię. No i znajdą się też książki dla młodszych czytelników. Serdecznie zapraszam. Krokodyl z kraju Karoliny to trzecia część z cyklu kryminalnego Przygody Joanny autorstwa Joanny Chmielewskiej. Książki Joanny Chmielewskiej określane są jako komedie kryminalne. Wydawałoby się, co to za komedia, w której jest trup, bo przecież musi być trup, żeby była mowa o kryminale. W Krokodylu z kraju Karoliny jest trup, ale za chwilę go nie ma. Mało tego, pech chce, że owym trupem jest najlepsza przyjaciółka głównej bohaterki. Stąd wiadomo, znając Joannę z pozostałych książek Joanny Chmielewskiej, wiadomo, że podejmie ona własne śledztwo zupełnie niezależnie od oficjalnych organów ścigania, a czasami nawet wbrew nim. Nie jest to rzecz jasna nowość wydawnicza. Książki Joanny Chmielewskiej to już klasyka polskiego kryminału, ale myślę, że jeśli ktoś zaczytuje się w książkach choćby Olgi Rudnickiej czy Aleka Rogozińskiego, warto, żeby wrócił również do Joanny Chmielewskiej i jej książek. Lista, która zmieniła moje życie Olivii Beirne, określona jest przez wydawcę jako wzruszająca komedia romantyczna. I rzeczywiście jest to opis, który idealnie pasuje do tej książki. Jest to bowiem opowieść o Georgii, utalentowanej rysowniczce, która jednak mimo tego, że pracuje w uznanym biurze projektowym, nie bardzo zajmuje się tym, czym chciałaby, czyli projektowaniem i rysunkami. Zamiast tego zostaje przez swoją szefową zaangażowana do pomocy przy organizacji jej wesela. A że ma to być wesele marzeń, um, musi zorganizować między innymi śnieżno-białe gołębie, kucyki, na których wjadą druhny i tresowane niedźwiedzie. Także zadanie do najlepszych, do najłatwiejszych nie należy. I jak się można domyśleć, przysporzy sporo śmiechu, sporo takich absurdalnych sytuacji. Tych zabawnych wątków jest w tej książce znacznie, znacznie więcej, ale nie one są podstawą tej książki. Podstawą fabuły jest bowiem to, że siostra Georgii Zapada na stwardnienie rozsiane i motywuje właśnie siostrę Georgii do tego, że tworzy ona dla niej właśnie listę dziesięciu zadań, z których Georgia ma się wywiązać do określonego czasu, konkretnie rzecz biorąc do swoich urodzin. Na tej liście są bardzo różne zadania, począwszy od takich um, śmiesznych, tak, jak na przykład jazda deskorolką po skateparku, co no dla dorosłej bądź co bądź kobiety wydaje się takim dość karkołomnym zadaniem. Jest tutaj na przykład skok ze spadochronem, ale jest, są też takie zadania jak no właśnie pokazanie swoich rysunków szefowej, pójście na randkę, z, z, poznanie kogoś za pomocą portalu randkowego, kąpiel nago w morzu i tak dalej. No, dla Georgii wydają się wszystkie te zadania niewykonalne, w ogóle absurdalne, niemożliwe i tak dalej. No ale ze względu na stan swojej siostry, no, chce jej sprawić tą przyjemność i po kolei stara się z tych zadań punkt po punkcie wywiązać. Oczywiście w międzyczasie też poznaje tego jedynego, no jest to bądź co bądź komedia romantyczna, więc musi być ten wątek, ale bez różnego rodzaju problemów, nieporozumień, no nie obejdzie się. Nie będę Wam zdradzać za dużo, mogę tylko powiedzieć, że warto przeczytać tę książkę po to, żeby troszeczkę odciąć się od jakichś problemów, od, żeby zrobić sobie przerwę od literatury cięższego gatunku. Czyta się całkiem sympatycznie, przyjemna opowieść, mimo tych, też tych trudnych problemów, które są tutaj poruszane. Nie jest nadto ckliwa, jakaś taka mocno przewidywalna, także sympatyczna lektura na przyjemny wieczór.
Dzieci Edenu Joeya Graceffa to młodzieżowa dystopia, w której akcja toczy się po klęsce ekologicznej. W wyniku tejże klęski całe życie na Ziemi uległo zniszczeniu, natomiast przetrwała zaledwie niewielka część ludzkości.
W książce tej ocalała po katastrofie ludzkość zamieszkuje Eden. Jednak temu Edenowi daleko do wyobrażeń raju, jest to bowiem taka stechnicyzowana enklawa, w której egzystencja możliwa jest tylko i wyłącznie dzięki bardzo, bardzo zaawansowanej technologii. Ma to niestety swoje wady, ponieważ nie ma roślin, które naturalnie wytwarzałyby pożywienie i tlen. Ich miejsce zastąpiły sztuczne wytwory, które pełnią podobną funkcję, jednak no nie wytwarzają tych zasobów w takich ilościach jak w naturalnych warunkach, jak to się działo przed katastrofą. W związku z tym życie całej tej ocalałej populacji jest poddane ścisłym regułom. Liczba ludności nie może przekraczać pewnego poziomu, ponieważ Istnieje takie ryzyko, że no, zabrakłoby wówczas tlenu, zabrakłoby pożywienia. W praktyce wygląda to w ten sposób, że każda rodzina może mieć maksymalnie jednego potomka, jedno dziecko. Po porodzie kobieta zostaje poddana sterylizacji, tak żeby była pewność, że liczba tej populacji nie będzie stale utrzymywana w równowadze pod kontrolą władz właśnie tej, tej enklawy. Jak można sobie wyobrazić, no nie wszyscy stosują się do tych zasad. Czasami wynika to z przypadku, bo urodzą się bliźnięta, tak? Czasami wynika to z takiej sytuacji, że kobieta krótko po porodzie zajdzie w następną ciążę. No, jedni niestety zmuszani są do eliminacji tych dodatkowych dzieci, inni rodzą je i wychowują w ukryciu. Tak też jest właśnie z główną bohaterką Dzieci Edenu, Rowan, która jest takim nadprogramowym dzieckiem. Musi się ukrywać, musi, no cała jej rodzina mm, żyje w wiecznym takim napięciu, że a nuż widelec się wyda, a nuż ktoś zauważy, a nuż ktoś będzie miał jakieś podejrzenia, a nuż nie zdążą jej ukryć. Konsekwencje byłyby ciężkie dla całej rodziny. Tu cała historia zaczyna się w momencie, kiedy główna bohaterka ma szesnaście lat, kiedy rodzice, kiedy jej rodzicom udaje się zorganizować jej, no oczywiście sekretnie i za odpowiednie duże, za odpowiednio duże pieniądze, operację właśnie wszczepienia takiej soczewki, dzięki której mogłaby uchodzić za legalne dziecko, że tak powiem. Wiązałoby się to oczywiście z, z koniecznością zmiany miejsca zamieszkania, z koniecznością zostawienia swojej rodziny, no ale dawałoby jej szansę na w miarę bezpieczne życie. Niestety coś idzie nie tak, sprawa, cała sprawa się wydaje, dziewczyna zmuszona jest do tego, żeby uciekać. Nie wiadomo, kto zdradził, nie wiadomo, kto wydał Rowan i jej rodzinę. Zaczyna się tak naprawdę walka z czasem, walka z systemem, bo trzeba uciekać przed wszędobylskimi botami, przed wszędobylskimi strażnikami. Rowan udaje się, tyle Wam mogę powiedzieć. Rowan się udaje, dostaje się do podziemnego świata, w którym okazuje się, że no nie jest ona jedynym takim nadprogramowym dzieckiem. I zaczyna się walka o przetrwanie, zaczyna się też bunt, zaczyna się też walka z systemem. Fantastyka młodzieżowa, taka dystopia młodzieżowa. Dobrze się to jednak czyta, bez względu na wiek. Jedynym mankamentem, który ta historia ma, to jej zakończenie i fakt, że jak najszybciej trzeba sięgnąć po kontynuację, żeby dowiedzieć się, no, co się stało z Rowan dalej.
Opowiadania z Doliny Muminków Tove Jansson to zbiór kilku opowiadań dość luźno ze sobą powiązanych, czyli zupełnie inna sytuacja niż w poprzednich tomikach, gdzie każdy tom to była jakaś jedna spójna fabuła. Tutaj nie, tutaj są to luźne powiązania z różnymi bohaterami, pojawiają się nawet postacie takie dość, dość poboczne, bo bohaterką jednego z opowiadań jest chociażby Mimbla, która przecież nie należy do tych pierwszoplanowych postaci ze świata Muminków. No ale jest tutaj też opowieść Włóczykija, opowieść Paszczaka, opowieść Tatusia Muminka. Co łączy te historie? Myślę, że przede wszystkim ich metaforyczność. Jest opowieść o Włóczykiju, który, jak to Włóczykij, jest samotnikiem, czerpie przyjemność tej swojej samotności i generalnie nie bardzo lubi, kiedy ktoś mu tę, tę jego samotną wędrówkę przerywa i, i, i przeszkadza mu jakimś gadulstwem na przykład. Ale równocześnie też brakuje mu tego spokoju i tej rodzinnej atmosfery, którą odczuwa, kiedy przybywa do Doliny Muminków. Jak to pogodzić? Jak pogodzić tą chęć wolności, tą potrzebę wolności z, też z tęsknotą za, za tym właśnie ciepłem rodzinnym Doliny Muminków. Inne opowiadanie, które też troszeczkę w podobnej tematyce jest utrzymane, to historia tatusia Muminka, który również odczuwa zew wolności, taką potrzebę właśnie wolności i wyrusza wraz z łodzią pełną hatifnatów na pełne morze. Wkrótce przekonał się jednak, że nawet hatifnatowie kierują się pewnymi konkretnymi zasadami, dążą do czegoś, tak? Dążą do tego, żeby znaleźć się wszyscy na wyspie, żeby podładować się dzięki wyładowaniom atmosferycznym. A więc też nie są istotami takimi całkowicie wolnymi, które sobie po prostu żeglują po morzach i oceanach. Mamy tutaj Paszczaka, który również jest samotnikiem, nie lubi dzieci, nie lubi hałasu, a zmuszony jest do pracy jako bileter w Luna Parku, gdzie wiadomo, że cisza nie jest cechą charakterystyczną. Jednak okazuje się, że Paszczak z tej historii, kiedy Luna Park zostaje zniszczony, stopniowo buduje własny park rozrywki, do którego początkowo bardzo niechętnie, ale stopniowo do którego zaprasza również dzieci, w którym pozwala im się bawić, pozwala im się nawet cichutko śmiać. Te historie są warte do zaproponowania zarówno dzieciom, jak i dorosłym, ponieważ każda z tych grup znajdzie w tych historiach coś dla siebie. Na tym polegają uniwersalne wartości i ponadczasowe wartości utworów Tove Jansson.
Czacha się buntuje Joanny Jagiełło to kontynuacja pamiętnika Czachy.
Tytułowa Czacha to Amelia, którą znamy już z pierwszego tomu Pamiętnik Czachy. W drugim tomie chodzi ona już do czwartej klasy, no i problemy, z którymi się zmaga, są już trochę poważniejsze niż poprzednio. Pojawia się tutaj kwestia zmian w szkole, likwidacji szatni szkolnej, zmian asortymentu w szkolnym sklepiku. Oczywiście zmian, które dorośli uważają za zmiany na lepsze, natomiast nie są one takowymi w odczuciu dzieci. No bo jak może być, żeby w sklepiku szkolnym zamiast drożdżówek sprzedawano czarny chleb i inną tego rodzaju zdrową żywność? Jak może być dobrze, jeżeli um, dzieci dostały szafki, w których miały trzymać jedynie podręczniki i zeszyty, a teraz się okazuje, że muszą trzymać w nich również kurtki i buty, bo zlikwidowano im szatnię szkolną. Także różne tego typu sytuacje pojawiają się w tej książce i powodują, że zarówno Czacha, jak i jej szkolni koledzy i koleżanki buntują się, podnoszą bunt, protestują. Ten bunt przybiera czasami dosyć zabawne i dosyć absurdalne wręcz formy, no ale jest to bunt na miarę czwartoklasistów i e, <laughs> zwariowanego poczucia humoru Czachy i jej znajomych. E, Co poza tym? Poza tym są tutaj też problemy w domu, problemy z, ze starszą siostrą, z wyjącą hieną, która uważa się za wielką artystkę, mm, oczywiście tylko we własnym mniemaniu, problemy z, z funduszami na świąteczne prezenty. E, no, myślę, że ta część właśnie związana z produkcją domowych prezentów, a wcześniej ze zbieraniem funduszy na nie, należy chyba do najbardziej zabawnych w tej książce. E, I warto, jeżeli się tę książkę przekaże młodszym czytelnikom, warto zaznaczyć, że nigdy nie próbuj tego sam w domu.
Czas na książkę dla najmłodszych. Biały jak śnieg i czarny jak węgiel Hilli Rand. Głównymi bohaterami tej opowieści są dwa koty. Jeden czarny jak węgiel, drugi biały jak śnieg. Ludwik i Amadeusz. Jak można się domyślić z imion, które kotom nadali ich właściciele, państwo ci są muzykami. Sytuacja sprawia, że właściciele tych kotów muszą wyjechać na rok czasu po to, aby grać innym. Problem w tym, że tych dwóch kociaków nie mogą ze sobą zabrać. Ludwikowi i Amadeuszowi jednak nie przeszkadza to jakoś strasznie. Dzielnie podejmują się, że będą pełnić wartę i pilnować domu przed obcymi.
Jak to wygląda w praktyce? Okazuje się, że właściciele zadbali o swoje kociaki. Dogadali się z dostawcą mleka, z dostawcą świeżych ryb, także niczego naszym kotom nie brakuje. I w całej tej historii poznajemy ich dzień pracy, że tak powiem. Dzieje godzina po godzinie. Począwszy od pierwszej wizyty listonosza, <clears throat> który przynosi kociakom listy od ich właścicieli, następnie poprzez wizytę dostawcy mleka, dostawcy ryb, później koty mają zapewnioną rozrywkę, bo witają dzieci z przedszkola, pana spacerującego z psem i tak dalej, i tak dalej. Także co godzinkę coś się dzieje. Kociaki nie mają czasu nawet, żeby się nudzić. Także pełnią dzielnie swoją wartę, a przy okazji mm, uczestniczą też w takim utartym schemacie każdego dnia. Jest to sympatyczna opowieść, pięknie ilustrowana przez Katrin Zarib w bardzo taki klimatyczny sposób. Nie tylko można czytać i bawić się całą tą historią i towarzyszyć kociakom w ich dniu, ale również można uczyć się i bawić zegarem, ponieważ każda z opisywanych, każde z opisywanych tu wydarzeń, tak jak już mówiłam, dzieje się godzina po godzinie, od samego rana do wieczora, kiedy koty kończą swój dzień i schodzą z warty. Książka ta jak najbardziej łączy przyjemne z pożytecznym.